Ziom Sebulon, witam w kolejnym odcinku Roblox Steal a Brainrot. Dzisiaj przed nami Admin Event. Zostań koniecznie do końca odcinka i zobacz, jakie sekrety wyłapałem. Człowieku, nigdy nie widziałeś takich sekretów. Nie wiem, czy widzicie, ale mam twarz zjaraną od słońca, bo tu, gdzie mieszkam, tak dzisiaj grzało. A teraz zobaczycie sobie papugi. Słuchajcie, niezwykła energia u mnie tylko na kanale. Na początek przed samym eventem wyciągamy sobie z Baba Jagi. Wyciągamy, czy trafi się jakiś fajny sekrecik, łapeczki w górę w tym momencie. Albo stąd wychodzi jakiś sekrecik, albo rzucam tę robotę. Patrzcie ty! Jest mi dane dalej pracować z wami, słuchajcie. Do bazy, do bazy, do bazy, do mnie jest! Ty pierwszy sekrecik dzisiaj. 500 tysięcy na sekundę, ty! Wjechałem tutaj ze swoim zapasowym kontem. Nie przepuszczę ani jednego sekreta. Pa, jakieś dziadostwo już wyłazi. Czuję, że dzisiaj to będzie to. Dzisiaj będzie trafiejka. Wychodzę z serwera z jakimś dragonem cannelloni. Jedna minuta została, ty. Jest, zaczęło się, ty. Agarini Shower, co to jest? Żeby mi to nic nie przepadło, słuchajcie, żeby nie było zaraz numerów żadnych. Ty łopata? I kopiemy, słuchajcie, ty. Dawaj, bo mi nie brakuje dużo cukiereczków tutaj. Ziom Sebulon zasuwa łopateczką. O jest, idzie pierwszy lucky block, ciśniemy go, łopatą go, dawaj go łopatą. Ty, on już jest gotowy, słuchajcie. Ale będzie otwarcie, ciśniemy po to, pa. Lucky block, ty! Jedziemy z tym od razu. Obczajacie to, jaki fart, dwa lucky bloki, dawaj następny. Jedziesz, maleńki, jedziesz. Uhuhu. Tu w środku na pewno czekają na was sekrety, słuchajcie. Papa, tego dziada nie chcę, łeb, łopatą go. Ty jeszcze dostał z nagrobka, słuchajcie, w łeb. Kolejny lucky block, ty, nie mogę go przegapić szybko. Następny, słuchajcie. Jak to się zaczyna w ogóle, pa! Ty! Ej, nie gaś mi światła, chłopie! Ej, ja nic nie widzę, dawać światło! Ty, na szczęście dziadostwo. Nic nie pominąłem, słuchajcie. Nie chcę pominąć żadnego sekreta. Jak będziecie coś widzieli, że coś pominąłem, to koniecznie zostawcie mi komentarz. Ziom Sebulon, zawaliłeś robotę. Otwieraj, otwieraj, otwieraj! Wow, <laughs> dawaj go od razu do środeczka, ty. Coś tam idzie? Jakieś dźwięki, ty. Lucky bloki, no lucky block. Cisnę, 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 cisnę. Dawaj, dawaj mi go. Paty. Słuchajcie, ja tutaj kopię, a wy koniecznie obserwujcie, czy tam nic nie wyskakuje. Już widzę, jakiś przytulny misiu idzie, przytulny misiu, ty. Bo papier toaletowy jest. Co to w ogóle jest, ty? Dawajcie go do indeksu. Coco Fanto Elefanto. Nawet mi nie zawracaj gitary tym Coco Fanto Elefanto. Chciałem coś brzydszego powiedzieć, ale się powstrzymałem. Słuchajcie, otwieramy nagrobek. Nagrobek, słuchajcie, to jest grób, bo mamy co? Mamy Halloween w Roblox Steal a Brainrot i ciśniemy z tym. Mamy fulla? Ciśniemy odebrać nasz wspaniały Lucky Block. Słuchajcie, tyle się nakopałem po to. Jeszcze niebieski, ty, dawaj go. Co tam idzie? Ty idzie admin, dawaj mu do kieszeni, ty.
Chyba znam na pamięć te pioseneczki, zobaczcie, ja se tańczę. Lecim, ty z tym. Ciśniemy wszystkie, słuchajcie. <laughs> Ty! Pokupowane wszystko, ty. Ale słuchajcie, tutaj taka impreza trwa, zobaczcie. Balerina cappuccina nam leci. <laughs> Ty, kolejny lucky block, dawaj go. Następny, ty. Obczajcie to, ty. Dawaj, ty. Leci następny? Zobaczcie, jaki farcik, ile się trafiło pod rząd. Piękny misiu, słuchajcie, dokładnie taki sam, jak mam z tyłu na kanapie. Co tu się dzieje? Ty, teraz czuję, że będzie jazda, nie? Pa, będą jakieś te <gasps> Złoty, ty! 3,6 miliona, czy wyście to widzieli? Poczekajcie, ja mam chyba wylew. Wylew mam, ty. Ty, patrz! Ile? 2,7 ciśniemy, słuchajcie, wskakuję do niego na łódeczkę. Ej! Gdzie on mi zniknął? Co to było? Słuchajcie, chyba psikusa nam zrobi. Zniknął mi po prostu z rąk. Obczajcie, w ogóle leci Odin Din Dun. Słuchajcie, ostatnio mam pecha do tego Brainrota. Strasznie ciężko było mi go trafić do rozbudowania bazy. Idzie admin. Somi, Somi, dawaj, ciśnij mi tu jakoś ty. Dawaj mi sekrety, chłopie. Cała baza ma dzisiaj być w sekretach. Leci tako, lucky block, słuchajcie. Masakra, ty. Pa, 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 następny, następny. Dawaj, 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 dawaj. Jest, mamy, ty, następny. Słuchajcie, prawie cała baza w lucky blockach. Otwieramy to zaraz, wszyściutko, ty. Co będzie następne? I czekamy, słuchajcie, tego sobie poczekamy, aż se przeleci z mutacją. Zobacz, ty, dawaj do mnie. I tam widzę, już leci następny, słuchajcie. Zwijamy to wszystko. Lastra lalita, słyszę, że tam cały czas, słuchajcie, lecą jakieś sekrety, nie? Zaraz tam zawijam na początek czerwonego dywanu. Kupiony! Słuchajcie, tego też od razu, słuchajcie, zmutował się. Taku. Co to jest, ty? Job, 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 sahur. Słuchajcie, już nie ma miejsca. O, leci ten, co mi chyba zniknął. Czy po... Tego? Lucky bloki te? 18, ty, 8... Dobra, słuchajcie, jest jakiś sekrecik. Następny, ty, 4! 4 miliony, słuchajcie, po mutacjach widzieliście gościa? Coś się będzie działo, uwaga, obserwujcie to. Co to za jakieś drzewa, słuchajcie, jak w 99 nocy w lesie. Ciekawe, czy można porąbać, żeby można było przetrwać, ty. A może łopatą trzeba zdzielić, słuchajcie, dobra. Jaki w ogóle fajny wystrój, ty. To jest chyba jakiś nowy update, słuchajcie, zobaczcie. Ciśniemy z tymi, ty. Ja cię sunę, ty. Ja nie mam... <laughs> Ja mam jak tego zabierać, ty. Ty, ja nie mam chyba już miejsca, słuchajcie, ty. Co ja muszę coś tu tworzyć zaraz? Ty, czy otwieramy tego? Tam mi lecą, ty, zaraz mi przypadną te lucky bloki, ty, ja muszę to otworzyć tego. Wow, <laughs> nie będę go sprzedawał, ty. Zobacz jeszcze tako, ty. Nie! <laughs> Nie mam miejsca w bazie, ty. Szybko, szybko. Idziemy, słuchajcie, muszę coś sprzedać na szybkiego, bo ja nie mam miejsca, ty. Słuchajcie, nie! Jak ja to zrobiłem, ty? Alessio, sprzedaję ci od razu, słuchaj. Kolejny raz Alessio, słuchajcie. Otwieramy tego, ty.
Ja cię sunę, ty. Pa, wyskoczy na pewno Alessio. Ja otwieram to, a wy obserwujcie, czy tam nie lecą jakieś sekrety, ty. Pa, czekaj. 5 milionów, ty! Jacko Drillo, taki mi się trafił, ty. Co to idzie, ty? Jaki piękny kotek, słuchajcie. <laughs> Haha, ty zobaczcie, ale ile kasiory robi. Ten to dobry. Ty zobaczcie, znowu lecą lucky bloki, ty, ciśniemy wszystko, pa. Czekaj, ile ja mam tam miejsca, to ja nie wiem, czy ja ogarnę się z miejscem, ty. Ma nie przepaść żaden, słuchajcie, uwaga. Kupujemy tego. Już chyba nie będzie miał żadnej mutacji. Ty, bierzemy tego? Bierzemy to wszystko, słuchajcie. Jest techniawa, słuchajcie, moja ulubiona pioseneczka. Traktoro dinozauro, ty! Co jest, ty? Czekamy, aż się pomutuje, zawijamy go zaraz, chłopa. Ty, chłopa, słuchajcie, dinozaura jakby co, nie? Ten tu się też poprzerabiał, zobaczcie. Słuchajcie, to jest taka impreza. Ciężko mi się mówi, tak piecze twarz, słuchajcie, od słońca dzisiaj. Idzie! Idzie, gościu! Co nam rzucisz, panie? Dawaj, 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 jakiegoś sekreta, ty! Chłopie, ty... Nie chcę tego! Dziadykę mi jakąś tu wrzucił, blokujesz mi tylko syfem bazę, chłopie. Wyjazd mi z tym! Otwieramy! Otwieramy, słuchajcie, otwieramy sobie lucky bloczka. Co będzie w środku? Pies jakiś, słuchajcie, ty! Musimy szybko iść do jaskini. Nie! <laughs> Dobra, dawaj tego chociaż! Szybko! Szybko i zaraz sobie otworzymy od razu. Co za sierota, ziom sebulon to jest sierota. Oficjalnie możemy to przyznać, słuchajcie. Ale tak się zdarza, jest pośpiech, rzeźbienie z miejscem, bo staram się zabrać wszystko tutaj, wylecicie na taśmie, słuchajcie. Jestem tak zachłanny, że to jest masakra. Znowu Odin Dindun, słuchajcie, mamy naprawdę dzisiaj farta. Dawajcie mi koniecznie znać pod filmikiem w komentarzu, co wam się trafiło podczas tego eventu, bo naprawdę dzisiaj jest taki fart, zobaczcie ile lucky bloków, to jest masakra. Zobaczymy, co jest w środeczku. Uwaga. Ty, co tam leci? Ty! Otwieramy to? Zobaczymy, co będzie w środku. Uwaga, łapeczki w górę. Admin event lucky block. Dawaj, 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 jakoś. Muszę być pewien, że zawsze mi wyskoczy Alessio, nie? Po prostu jest taki pech. Ty, dawaj go, dawaj, dawaj, on dobry jest. On jest dobry, ty, dawaj, zobacz, ty. 2 miliony ponad. Elegancior, ty, pa. Kupiony. Słuchajcie, trafiło się elegancko. Dawaj, dawaj tutaj. Ty! Co tu się dzieje, ty? Jaki many, to ja nie wiedziałem, że mogę tu wejść w ogóle. Czajcie, <laughs> obczajcie, gdzie ja wszedłem, ty? Mogę sobie wskoczyć na tą taśmę? Lecę, słuchajcie. Uwaga, ziom sebulon leci razem z brainrocikami, <laughs> słuchajcie. Jestem dla was brainrotem. Kupujcie mnie, bo jestem sekrecikiem, ty, pa. Czekaj, mogę tu wyjść? O, czekaj, ty dobre to jest, ty. Ty, i będziemy widzieć, co będzie leciało, ty. Ale to jest dobre, ty, mogę już go kupić? Nie, patrzcie, zobaczcie, z taśmy nie można nic kupić. Kolejny lucky block otwieramy, zobaczymy, co będzie w środeczku. Coś dobrego. Człowieku, ty! Najlepszy brainrot chyba z tego lucky blocka. Jeżeli wam się trafiło coś lepszego, nie wierzę. Zostawcie komentarz, bo po prostu nie chce mi się wierzyć, że trafiło wam się coś lepszego, słuchajcie. Co to ty lecą mi lucky bloki same, kupujemy to zaraz, ty. Pa, ty, no zobaczcie, ile tego tutaj leci, ty. Co będzie w środeczku, słuchajcie, obczajcie fazę. Co będzie w środku, ty?
What? Na pewno wam się nic takiego nigdy nie trafiło, słuchajcie. Co to idzie, ty? Obczajcie same te miękniangi. <laughs> Słuchajcie, dobra, kopiemy szybko. Lecimy teraz po Lucky Blocka. Kupiony! I szybko biegniemy robić mu miejsce, bo ja wiem, że już miejsca nie mam, ty. Leci mój Lucky Block, słuchajcie. Odkopany. Słuchajcie, uzbierany z cuksów. Mutuj się jakoś. Dawaj mu jakieś tako tam wrzuć, cokolwiek, uwaga. Kupiony! Słuchajcie, w środku na stówę będzie jakiś sekrecik. Zostańcie koniecznie do końca odcinka, słuchajcie. Poleci dziad i pom go! Pa, zaraz, cały mój, cały mój. Zobacz, w ogóle ty, zobaczymy, czy ma oryginalny Windows w laptopie. Pasy, tu je tako. Ziom Sebulon hakuje serwer w Steal a Brainrot Roblox. Słuchajcie, obczajcie to! Hakuje to? <laughs> Dobre, ty! Hakuje laptop admina, żeby mi wyskoczył jakiś sekrecik na stówę, zaraz się coś fajnego trafi, pa. Obczaj to, chłopie. Baza pełna sekretów. Masakra, nie? Job, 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 Sahur złoty, 4,3 miliona. Kochani widzowie, koniecznie oglądajcie kolejne odcinki, bo mam w planie tak zrobić opening wszystkich Lucky Bloków, które tu widzicie i później nagrać specjalny odcinek dla was. Odcinek, w którym wpuszczam wszystkich moich widzów na mój prywatny serwer, aby mogli sobie wykraść z bazy wszystkie brainroty, jakie wyskoczą mi z tych Lucky Bloków. Także warto jest oglądać, śledzić na bieżąco moje odcinki. Także w tym momencie zobacz, czy masz wciśnięty dzwoneczek koło subskrypcji, żeby nie przegapić odcinka, w którym otwieram wszystkie Lucky Bloki, a następnie wpuszczam na serwer wszystkich moich widzów, żeby mogli sobie wykraść wszystkie te brainroty. A ja będę sobie siedział i obserwował, jak mi ukradają.